Ja się przy tobie cofam, to wiem. Trzeba we mnie się zakochać, żeby mnie zobaczyć, zobaczyć. Kiedy ty mi mówisz, a ja tego nie widzę. Kiedy ty mnie cofasz, a ja tego nie widzę. Ty mi zawsze wpadasz na ten łeb. Dzisiaj się to możemy przekonać, bo w dzisiejszym starcie czas start. Jedynie można wszystkim ty zobaczyć. Kiedy ty mnie cofasz, to ja i tak to widzę. Nawet wtedy, kiedy mi nie zaufasz. Ja się grzeję na upalnym dworze, żeby zauważyć, żeby mnie dzisiaj cofać. Dawaj z nami,
Dalej zatańcz.
My was kochamy, to wy nas pokochajcie. Kiedy ty mi tutaj mówisz, ja chcę tylko ciebie. Może nawet mi cofasz, ale dawaj siebie. Lepiej zobacz tutaj, ja się dzisiaj tańczę. Lepiej zobacz, zatańcz z nami i się cofaj. Zatańcz z nami i się cofaj. Ja chcę z tobą przeżyć cały świat. Lepiej zobacz, co jest mistrzem. Dzisiaj ja chcę tylko się cofać. Nie piszę wierszyków, ale nagrywam filmy. Kiedy ja się przywitam w dzisiejszym filmie, to bo tak. Kiedy ty dzisiaj widzisz mnie, kiedy dzisiaj coś ty u mnie latasz, wtedy i tak to świętuję, świętuję. Nasi kamerzyści nagrywają nas. I tak lubię dawać siebie najlepsze 100%. Gdy ty powiesz, to się palę na ogniu. Z moją ekipą mogę dzisiaj konie kraść. Dawaj z nami,
Dalej zatańcz.
My was kochamy, to wy nas pokochajcie. Kiedy ty mi tutaj mówisz, ja chcę tylko ciebie. Może nawet mi cofasz, ale dawaj siebie.
Lepiej zobacz tutaj, ja się dzisiaj tańczę.
Lepiej zobacz, zatańcz z nami i się cofaj. Zatańcz z nami i się cofaj. Ja chcę z tobą przeżyć cały świat. Lepiej zobacz, co jest mistrzem.